Mówię, mam srebro. Zobaczcie z daleka. Tu gdzie mieszkam, to występują te liany. Widać, że to jest okrągłe. Czy to jest guzik? No ale moneta była z boku na ściance, a ja taki dół kopałem. No i co, jak mówiłem, tak zrobiłem, o. Nie, no tak, to jest ten z gapą. <laughs> Kolejny ponury dzień. Jeden z zimowych dni. A ja w tym dniu znalazłem się w takich oto zaroślach, można powiedzieć. Pola jeszcze beton, powiem wam, mimo że jest na plusie i coś w ogóle zaczyna padać. Jeszcze zanim pokażę wam, co znalazłem, to chciałem wam pokazać, że w okolicach, tu gdzie mieszkam, to występują te liany. I nie wiem, czy na tym można by było się pohuśtać, ale powiem wam, że <laughs> tu liany występują, nie? Zobaczcie, ile tego jest, o. I dobra, przechodzimy do meritum, bo tu mi zagrało na okrągło. I bardzo wysoko, ale to będzie PRL. Kurde, 10, nie, 20 czy 10 groszy. No 10 groszy, kurde. Wiecie co, ja tutaj nie byłem. Czekajcie. Spróbujemy datę odszyfrować. Tu nie byłem chyba ze 2 lata. Tu takie miejsce koło pola wujkowego. Nie, powiem wam, wchodziłem, nigdy nic nie było. Tu mamy chyba 81. Więc Jaruś, Jarolo, pozdrawiam ciebie gorąco. I ruszam do następnego dołka. Rozpoczynamy kolejną wykopkową przygodę. O, tak powiem. Kilka szczepionek na lisy. I powiem wam, myślałem, że kolejna szczepionka. Ale ona jakiś taki lepszy dźwięk jakby daje. A ja mówię, to chyba nie szczepionka. Bo jak wykopałem, mówię, mam srebro. Zobaczcie z daleka, ale to nie jest srebro. 100% guzik arsenowy. Zobaczcie, jak wyszedł. <laughs> Ole kurde, ładny. Ja pierdzielę. I od razu jest fant dnia, bo te guziki to ja uwielbiam. Zresztą kto jest królem arsenowym? Nie muszę nic mówić, także do następnego dołka. No zobaczcie, kolejna szczepionka. Te trochę pod ziemią są, ale są. I dają taki dźwięk jak arseniaki, dosłownie. Dobra. Jest tutaj. No i pytanie, czy to jest krągłość? W sensie moneta, zobaczcie, tutaj jest widać, że to jest okrągłe. Czy to jest guzik? Ale już widzę, że jest guzik.
No i dobrze, powiem wam, że jest guzik. Szkoda tylko, że nic na nim nie ma. A nie, coś jest. Co to za wzorek jest? Kurde, jakiś coś tam ma. No kurde. Musiałem go trochę na mokro wziąć. Takie zygzaki jakieś, coś, nie wiem co to jest. No ale fajnie, bo jest jakiś guzik. Nie jest typowo płaski, tylko coś tam na nim jest. A ja tutaj powiem wam, kraina krzaków i wszystkiego, gdzie latem po prostu nie wejdziecie. Ale pamiętam, tu parę fenoli się trafiło. No i myślałem, że już pierwszy jest, ale niestety jeszcze trzeba poczekać chyba. Jeżeli jesteś tu nowy i jeszcze zastanawiasz się, czy dać mu subskrypcję, czy nie, to powiem ci, że to nic nie kosztuje. Wystarczy sobie nacisnąć tam subskrybuj. W razie czego, jak ci się nie będzie podobało, to możesz unsuba zrobić. <laughs> Także wszystkich nowych widzów serdecznie witam na moim kanale. Starszych widzów oczywiście gorąco też pozdrawiam, zawsze was witam. No a tych nowych zachęcam do właśnie tak zwanej nagrody dla twórcy, czyli łapka w górę, subskrypcja i komentarz, na który zawsze chętnie odpowiem. A ja lecę dalej, na razie. No dobra, to co zagrało? Ja wiem co powiem wam. Kurde, jak to nie łapie tak? Czekajcie. O. Myślałem, że moniak będzie. Czekajcie. Ale to nie był moniak. Patrzcie, widzę już. Ostatnio mam szczęście do plomb. I do tych jakichś takich małych, nie wiem co to jest. Tutaj czy na niej też coś będzie, czy nie będzie. Ale tu coś jest. Jakieś literki widzę. No dobra, jest plombinka. Już miałem, powiem wam, ewakuację stąd robić. Tylko zastanawiam się gdzie. Jest takie jedno pole jeszcze mam w odwodzie. No może tam pójdę, tylko że to kawał drogi jest. No zobaczymy. Nie powiem, żebym się nie nakopał. Zobaczcie. No ale moneta była z boku na ściance, a ja taki dół kopałem i wyskoczyło tu. I teraz pytanie, czy to jest PRL? Nie, to nie jest PRL. To jest moneta tamtego roku i tego roku też. Mamy 50 weimarską. Nawet fajnie zachowana, powiem wam. No, ja już po drodze zwijam się stąd, ewakuuję się stąd i tak idę i co znajdę, to znajdę. A co tam znajdę, jak dojdę, to nie wiem w ogóle.
Co ja mam powiedzieć? Zbliżyłem się na krawędź pola i od razu jest biżuteria. Patrzcie, dziabnąłem chyba ją z góry. Tak jest. Ptasia obrączka. Rocznik 21. No i tyle, no mam biżuterię. No i to jest, powiem, czekajcie. No i to jest, powiem wam już koniec chyba tego lasku. Tam już chyba tylko przejdę po prostu. Ale zastanawiam się, czy warto na to pole taki kawał iść, bo jak zastanę tam beton, bo jest jednak mróz trochę. Jakieś takie -1 może, no. Nie wiem. No i co, jak mówiłem, tak zrobiłem, o. Ale zobaczcie, nawłoć opanowała to miejsce. Ja pierdzielę. Tu jakieś krzaki. Kiedyś tu była taka droga wzdłuż. No ale zobaczcie. Aha, i na pole nie da rady wejść, bo jest beton. Normalnie na centymetr. Nie da rady. Na centymetr da rady wbić tylko tą łopatkę, a na ile zamarznięte nawet nie sprawdzałem. Ale dobra, słuchajcie, i w tym betonie to sygnał był. Słyszycie to? Tutaj jest coś. Wygląda na muniaka. Wygląda na... Na co to wygląda?
Kurde. Fenol na pewno będzie. Adolfowy, ale w jakim stanie, kurde. Tu jest jedynka. A tu jest ta reszta. Nie wiem, czy ten z gapą czasem nie jest. Taką tą ładniejszą. No czekajcie, go dotrę tylko. Nie, no tak, to jest ten z gapą. <laughs> Ja pierdzielę, ale fajnie bił, powiem wam, i dosyć głęboko był. O tam. Także mamy trzecią monetę, jedna do normy. No ja już nie spodziewałem się, że tutaj jeszcze mówię tak o, ale krzaki, wejdę i pójdę po prostu, no bo co tutaj, zobaczcie. Dobra. No i chyba będzie norma. Czy to będzie taki sam fenol jak tamten? Bo jest wielkością taki sam. Ale to jest cesarstwo niemieckie tym razem. Powiem wam, że byłem tam na końcu tych krzaków i wróciłem w to miejsce, gdzie ten fenol wyskoczył tutaj. No i mam drugą monetę tutaj. A w ogóle to jest norma. <laughs> Mam normę. No jeszcze chwilę się pokręcę, bo już powiem wam, na dzisiaj mam dosyć. Taki długa trasa, powiem wam, zmiany miejsc. No ale nie będzie tak pięknie jak ostatnio, chociaż dzisiaj mam więcej monet. To się liczy też, nie? Także do następnego. A się podjarałem, słuchajcie tego. Słuchajcie to. Piękny dźwięk. Mówię, będzie moneta, srebro może będzie, nie będzie. Bo zobaczcie, jest Ludowe Wojsko Polskie. Tylko sprawdzimy. Nie ma korony, ale jest fajny guzik z orzełkiem. Także no, do różnorodności. Lecimy dalej. Dobra, norma się powiększa o kolejnego PRL-a chyba. To jest to na pewno. To jest 2 grosze. Któryś tam rok. 49? Słuchajcie, nie widzę dosłownie. Ale chyba tak. Polska. Chociaż nie wiem. Zaczyna mnie tu irytować ten wzrok, ale 49, bo już patrzyłem, także pamiętamy o panu Antonim Pietkiewiczu. Jest piąta moneta, może jeszcze jakąś, słuchajcie, znajdę i to będzie koniec na dzisiaj. Patrzcie, jak ponuro jest. Kamerę trzymam tutaj zapiętą na piersi, na cyckach można powiedzieć, tak ogólnie. Dlatego trzyma na jednej baterii cały wypad na razie. I słuchajcie, tu mam dźwięk piękny, czekajcie, łopatkę odłożę. Tu był ten 2 grosze, a tu?
A takie nie do końca, jakby na monetę. Ale może być, że będzie. No i co? Nie wykopałeś. Dobra, jest tam. O, gdzieś tutaj. A, ta moneta. Co to za blaszka? Słuchajcie, blaszka. <laughs> Dobra, blaszka będzie. Moi drodzy. No nie, nie parafianie, ale powiem wam tak o. <laughs> Tłukę z tej większej bryły. Już mnie tak zaczął wkurzać ten sygnał. Tłukę, tłukę i wytłukłem taki kawałek, w którym to... Czekajcie, to ten kawałek? No tak, ten kawałek. Zobaczcie, tutaj widać ząbkowany rancik. Nie wiem, czy tutaj widzieliście w ogóle. No i wiem, że będzie moniak. Dobra, lecimy. Jest ten złoto Weimaru, 50 weimarska, ale patrzcie, jaka ona złota. <laughs> Co ona, kurde, taka złota. O, wmarznięta była w ziemi. Zobaczcie, jaki kolor ma. Ja pierdzielę, ale to nie był fajny sygnał w ogóle, czekajcie. Nie, no jest idealny sygnał. Nie wiem, dlaczego on taki był dziwny. Mamy kolejną monetę ostatnich 2 lat. Ja już idę po prostu w stronę domu. Co będzie, to będzie, co nie będzie, to nie będzie. Także zobaczymy. Black Box! Dobra, mój błąd. Słuchajcie, jeszcze znalazłem te grzyby. Niby co ja mówiłem, że to kanie, ale to nie są kanie. Chociaż one są podobne do kani i to jest z jakiejś rodziny kaniowatych. Tam była taka mniejsza. Ja ją dotknąłem i rozwaliła się, o. Zobaczcie, jak czubajka wygląda. Jak kania czubajka. O. Dosłownie, ale te takie, o, widać tu wystające. Niby on, <laughs> można zjeść tego grzyba, ale mogą jakieś tam być dolegliwości bólowe brzucha, bo to nie jest kania. <laughs> Ta typowa kania to już dawno, dawno jej nie ma. Będzie za rok dopiero gdzieś tam o jakiejś porze, jak ona lubi rosnąć. A słuchajcie, u mnie dzisiaj było to, co było, no.
Powiem wam tak, norma była nawet ponad normę, także wypad można powiedzieć udany. A ja, wiecie, taki nakręcony ostatnim wypadem tym srebrem, to cały czas myślę, żeby coś takiego fajnego było. A dzisiaj z najlepszych rzeczy to był chyba guzik arsenowy. Także i tak się cieszę, bo powiem wam, będzie na jeden film ten wypad będzie na jeden film. Tak myślę, bo tych monet kilka było, jakaś tam biżuteria ptasia, jakieś tam guziczki, także nie było źle po prostu, powiem wam. Wyjście zaliczone, człowiek jest dotleniony, chociaż jest tak ponuro, tak brzydko. No ale kto siedzi w domu, ten nie wie, co traci, nie? <laughs> Ja zawsze mówię, że nie lubię w domu siedzieć, lubię być w terenie. I tyle, nie przedłużam już tego ględzenia, także wszystkim, którym się podobało, to pamiętajcie te sprawy. A ja kończę i zapraszam was oczywiście do następnego filmu, bo tak jak powiedziałem, z tego będzie jeden film. Także pozdrawiam i na razie.